To poza Piusem Dziesiątym to jest dla mnie największa postać dwudziestowiecznego Kościoła katolickiego.
W seminarium arcybiskup Marcel Lefebvre był tematem tabu.
Dlaczego świat nienawidzi Kościoła? Jakie są dążenia tego świata?
Dzieje się to, co było zamierzone. I to dzieje się nie przez zewnętrznych wrogów, a wrogów, który jest wewnętrzny Kościoła.
Biskup Lefebvre był człowiekiem, który dochowując prawdy, widząc, jak wielu kapłanów zbłądziło, wychodził do wszystkich. Arcybiskup Lefebvre nie chciał mieć racji, on nie walczył o rację, on walczył o prawdę, a to jest zupełnie coś innego.
Na jego oczach działa się taka degeneracja tego ideału kapłańskiego.
My nie jesteśmy przeciwko papieżowi, ponieważ go uznajemy.
Salus animarum suprema lex. Zbawienie dusz jest najwyższym prawem.
Gabriela dążyła do świętości, chciała wychować swoje dzieci do świętości.
Ile godzin spędzał arcybiskup pokornie, wisząc u kolejnych klamek watykańskich i błagając, pozwólcie nam tylko robić to, co robiliśmy od początku.
Bractwo zachowało katolicką doktrynę, bractwo zachowało katolicką liturgię, bractwo zachowało katolicką dyscyplinę.
Ekumenizm, wolność religijna, kolegializm to bomby zegarowe zapożyczone z doktryn antychrześcijańskich, antykatolickich, które są przyczyną kryzysu w Kościele.
Arcybiskup miał ze sobą bardzo bogatą działalność misyjną.
To nie tylko arcybiskup Marcel Lefebvre zareagował kierunek zwrotu ku, ku tradycji, czy też podtrzymania tradycji, ale szereg księży diecezjalnych czy zakonników.
Msza tradycyjna wytwarza zupełnie inny sposób moderowania życia, także moralności katolickiej.
Nie można formułować generalnego twierdzenia, że nowa msza jest nieważna i heretycka. Niemniej jednak zwolna prowadzi do herezji.
Jeśli Pan Bóg chce, to zostanę tutaj do końca życia. Jeśli chce gdzie indziej, gdziekolwiek. Świat jest za mały dla kapłana, bo kapłan żyje dla Boga.
Ślubuję, iż to wszystko wiernie, nieskażenie i szczerze zachowam i nienaruszenie tego przestrzegać będę.
Modlę się prawie codziennie, żeby doczekali tego wielkiego dnia, żeby on został wyniesiony na ołtarze.
Bractwo jest czymś, co należy zniszczyć, bo ono stoi na przeszkodzie w zaprowadzeniu całkowicie innego porządku na świecie.
Wiedział, że ma obrońcę w Bogu i, i wytrwał.